Cześć, tu Beata. Dziś mamy poniedziałek, 7 listopada, czas na minutę z tarotem. Karta na dziś to dwójka pentakli, a więc ja ją lubię nazywać kartą przyczyny i skutku, więc zwracajmy uwagę na to, żeby dokonać takiej refleksji, dlaczego coś się wydarzyło. Nie tylko na zasadzie pustego zapytania, ale też właśnie dojść do tego, co było przyczyną tego, bo to jest rzeczywiście tak, że nic się nie dzieje bez przyczyny. A jeżeli za bardzo na przykład coś forsujemy, to też no, stąd się biorą nasze sytuacje, w których jesteśmy. Jedne są trudne, drugie trochę mniej. Drugi element, na który warto zwrócić uwagę dzisiaj, to zadbać o taką równowagę we wszystkim, co robimy. W pracy, w życiu osobistym, w emocjach, czy w sposobie działania, czy to uważając, że coś jest pilne, a coś może musi poczekać, więc we wszystkim dzisiaj trzeba będzie zadbać. Nie, to nie jest nawet to, że my musimy zachować równowagę. Trzeba będzie o nią zadbać, bo nie będzie to takie łatwe. Dlatego dwójka pentakli bardzo o tym przypomina. Dwójka to też jest taką kartą, która przynosi nam różne wiadomości, różne nowiny i właśnie mając do czynienia z nimi, będziemy musieli zadbać o tą równowagę, zadbać o to, ok, dlaczego to coś się zadziało, żeby wyeliminować to na przykład na przyszłość, jeżeli będziemy chcieli. My jesteśmy w talii The Witch's Tarot, tak wygląda ta dwójeczka. Więc zadbajmy o ten czas dla siebie, tak? To jest, ja też lubię tą kartę nazywać wiatr zmian, więc te zmiany, które powoli będziemy odczuwać, one nie będą jakieś takie bardzo znaczące, ale już zaczniemy odczuwać ten powiew świeżości, że ta zmiana będzie dokonywana, że ta sytuacja będzie ulegała zmianie właśnie w naszym otoczeniu. Dlatego zwróćmy na to uwagę, jak możemy sobie z nią poradzić, bo czasami nawet z sukcesem nie jest tak łatwo sobie poradzić, a przecież nasze życie nieustannie podlega zmianie i ta zmiana właśnie sprzyja temu, że się rozwijamy. Dlatego warto zaufać temu i warto poddać się z taką ufnością tej zmianie, tyle że, żeby wykorzystać, skoro jesteśmy w żywiole ziemi, żeby wykorzystać i przemyśleć, dlaczego coś się dzieje. To będzie nam jeszcze łatwiej ukierunkować nasze działanie na przyszłość. Dlatego dobrze jest się na tym skupić. Oczywiście warto zadać sobie pytanie na przykład, nie wiem, w jakiej sferze nasze zmiany zachodzą, czy to wewnętrznej, czy zewnętrznej, co oczekuje na takie zrealizowanie i spełnienie. I to będzie kierunek, w którym będziemy właśnie analizować i podchodzić do tego z jeszcze większą uważnością. I mam nadzieję, że nam się to uda. Trzymajcie się ciepło. Pa!